A w dzisiejszym materiale serdecznie zapraszam. We wszystkich nowoczesnych odkurzaczach Hoover udoskonalona została efektywność odkurzania. Dzięki uszczelnieniu układu zasysania kurzu i uszczelnieniu całej bryły urządzenia, odkurzacze marki Hoover są bardzo wydajne. Głośność odkurzaczy bezworkowych Hoover serii siedemset to zaledwie sześćdziesiąt osiem decybeli przy osiemset pięćdziesięciu watach mocy, dlatego odkurzanie nimi jest bardzo komfortowe. Spójrz, rura, która wychodzi z odkurzacza, obraca się wokół własnej osi, dzięki czemu prowadzenie urządzenia za sobą, jak i samo odkurzanie jest bardzo łatwe. W serii odkurzaczy Hoover H-Power siedemset zastosowano technologię cyklonową, która sprawia, że cząsteczki kurzu i brudu w pojemniku są wprawiane w ruch, dzięki czemu nawet gdy pojemnik jest pełny, odkurzacz ma stałą siłę ssącą. Serię Hoover H-Power siedemset wyposażono w Self-Dust Clean Technology z automatycznym czyszczeniem pojemnika na kurz. Rozwiązanie to pozwala uniknąć kontaktu z brudem, zapewniając maksymalną higienę. Innowacyjny pierścień czyszczący automatycznie usuwa kurz i owinięte włosy po naciśnięciu przycisku podczas konserwacji urządzenia. Odkurzacz posiada wysokiej klasy zmywalny filtr HEPA. Można go czyścić pod bieżącą wodą, a po wysuszeniu jest jak nowy. W odkurzaczach Hoover serii H-Power siedemset możesz znaleźć takie ssawki jak uniwersalna szczotka dywan podłoga. Suwak znajdujący się na szczotce umożliwia zmianę ustawienia. Ssawka do parkietu Parkiet Extra Care, wykończona delikatnym włosiem, zapewnia przez to komfortowe odkurzanie podłóg twardych. Zwróć uwagę na kółeczka. Wykonane są z miękkiego filcu, zatem nawet gdy mocniej dociśniesz ssawką do podłogi drewnianej, nie zostawiają one śladu. Mini turboszczotka, dzięki której właściciele psów i kotów mogą utrzymywać sofy, łóżka, krzesła, dywaniki i dywany czyste od sierści zwierząt. Jest otwierana, więc z ogromną łatwością możesz usunąć sierść czy włosy, które owijają się o wałek. Odkurzacz posiada pełny zestaw akcesoriów do czyszczenia wnętrza samochodu, takich jak wypinana szczelinówka wykonana z gumy, szczotka do odkurzenia foteli i dywaników samochodowych. Ciekawostką jest szczelinówka dwa w jednym zamontowana na stałe przy rączce. Odłącz rurę i użyj szczelinówki w mniej niż trzy sekundy.
Przenoszenie odkurzacza jest wygodne, ponieważ w bryle urządzenia zaprojektowano praktyczną rączkę. Zastanawiałem się, jak pokazać wydajność odkurzacza w filmie, dlatego przygotowałem krótki test, który to zobrazuje. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Marka Hoover jest częścią największej na świecie grupy A G D, Haier, która nieprzerwanie od czternastu już lat jest największym producentem A G D na całym świecie.